Przypomnijmy telewidzom bulwersującą sprawę prowadzenia przez burmistrza Jedliny Zdroju inwestycji pod nazwą budowa ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż drogi wojewódzkiej nr 381 w Jedlinie Zdroju. Jak już informowaliśmy w poprzednich materiałach, burmistrz Jedliny Zdroju prowadzi bez odpowiednich pozwoleń budowę ciągu pieszo-rowerowego. DAMI Wałbrzych na prośbę mieszkańców zajęła się sprawą. Podczas realizacji materiału wyszło na jaw wiele niejasności i niezrozumiałych działań związanych z realizacją inwestycji. Zapytaliśmy przedstawiciela gminy Jedlina Zdrój, pana Wysockiego, co ma do powiedzenia w tej sprawie i oto co usłyszeliśmy.
Co możemy już powiedzieć dzisiaj na temat tutaj tej drogi?
Jesteśmy w trakcie wizji, więc nie możemy powiedzieć nic.
Mhm. Dobrze, ale pozwolenia na budowę inwestor nie posiada.
Proszę pani, jesteśmy w trakcie i nie powiemy pani w tej chwili nic, wyjaśnimy.
Dobrze, ale to już pan mi nie musi mówić, bo mi już powiedział urzędnik starostwa powiatowego, że nie posiada, więc państwo tego potwierdzacie.
Pani zakłada, no to proszę taką informację powielać, nic nie potwierdzamy, nic nie zaprzeczamy.
To znaczy chce pan mi powiedzieć, że urzędnik nie mówił nam prawdy? No bo już nam potwierdził to, że nie ma.
Proszę pani, jestem w trakcie prowadzenia czynności urzędowych.
Mhm. A gdyby się okazało, że jednak nie ma pozwolenia na budowę, to co się stanie z taką inwestycją?
Nie ma takiej opcji, bo taka sytuacja nie istnieje.
To znaczy, że jest pozwolenie na budowę?
Proszę pani, taka sytuacja...
Czy pan Buczyński prowadził nas w błąd?
A ja nie wiem, czy w państwa wprowadził, nie wiem, co państwu powiedział.
Powiedział, że nie ma inwestor pozwolenia.
Proszę pani, zakończymy wizję, zakończymy podpisanie protokołu. Wszystkie informacje wtedy pani będzie mogła uzyskać.
Mhm. A kiedy to będzie?
To zależy od nadzoru budowlanego.
Dobrze, dziękuję.
Bo te inspekcje prowadzi nadzór budowlany.
Tak.
My jesteśmy tylko uczestnikami postępowania.
Mhm. Dobrze, czyli nie jest do końca prawdą to, że pozwolenia nie ma.
Dziękuję. Powiedziałem wszystko.
Czy to znaczy, że ten inwestor jest jakoś specjalnie traktowany? Bo gdyby na przykład
Proszę pani, pani zadaje pytania, na które od razu udziela odpowiedzi. Czy ten inwestor jest specjalnie traktowany?
Ale ja jestem dziennikarzem, proszę pana, ja muszę pytać, ja muszę pytać.
No ale proszę pani, pani pytania są... Nie, pani od razu sobie odpowiada. Pani od razu odpowiada w tym pytaniu. Zakłada, że nie ma pozwolenia, nie, że inwestor jest specjalnie traktowany.
Ale my już to wiemy, ponieważ nam pan Buczyński powiedział, że nie ma.
Proszę pani, <laughs> to proszę nie zadawać pytań z tezą, tylko rzetelnie próbować wyjaśnić sytuację. A pani na tym nie zależy, żeby rzetelnie wyjaśniać sytuację, tylko ma pani informację, którą pani już powiela.
Ale proszę pana,
Bez sprawdzenia. Nie była pani w urzędzie.
byłam.
Wystarczyło w urzędzie miasta Jedlina Zdrój. Gdyby pani była, to by pani się dowiedziała, w jakim trybie jest prowadzona ta inwestycja, na jakich zasadach.
Ale proszę pana, ja byłam w urzędzie i w starostwie powiatowym i tam otrzymałam informację, że pozwolenia na budowę nie ma.
W urzędzie miasta pani nie była. Skąd starostwo powiatowe może wiedzieć, skoro ta droga jest drogą wojewódzką? Więc skąd starostwo powiatowe może wiedzieć?
Ale to starostwo jest organem wydającym pozwolenie.
Nie. Nie, proszę pani, jest właśnie pani w błędzie.
To dlaczego udzielano mi takiej informacji?
A to już proszę się Skierować do tej osoby, która pani tej informacji udziela.
Jego tajemnicza odpowiedź wymogła na nas wystosowanie wielu zapytań do instytucji związanych bezpośrednio z budową drogi. Jedną z nich była Dolnośląska Służba Dróg i Kolei we Wrocławiu, na rzecz której dnia 9 listopada 2016 roku pełnomocnik burmistrza Orpla darował w formie aktu notarialnego działki przeznaczone pod budowę ścieżki pieszo-rowerowej. Zapytaliśmy o jej udział w całej sprawie, próbując dociec, czy fakt przekazania wyżej wymienionych działek nie jest próbą zepchnięcia odpowiedzialności z ramion burmistrza Orpla na barki Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei. Wczoraj otrzymaliśmy stanowisko w tej sprawie, w którym czytamy m.in., że zgodnie z zawartym z burmistrzem miasta Jedliny porozumieniem za całą inwestycję odpowiada właśnie burmistrz Leszek Orpel. Następnie skierowaliśmy swoje kroki do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, który w dniu 16 listopada dokonywał wizji lokalnej w miejscu inwestycji. Z informacji, jakich nam udzielono w dniu 25 listopada, jasno wynika, że budowa realizowana jest bez niezbędnego pozwolenia, a Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego podjął decyzję o jej natychmiastowym wstrzymaniu. W całej sprawie bardzo dziwi fakt, że w jednej małej miejscowości, jaką jest Jedlina Zdrój, następuje w krótkim czasie takie nagromadzenie nielegalnych działań Urzędu Miasta. Trzeba przypomnieć, iż kilka miesięcy temu burmistrz Orpel otrzymał już jedno postanowienie Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego nakazujące przywrócenie pierwotnej funkcji hali spacerowej z oranżerią, którą samowolnie i również bezprawnie zmienił. Obecnie kolejna prowadzona przez burmistrza inwestycja została wstrzymana ze względu na jej bezprawne rozpoczęcie, a już na horyzoncie jest kolejna sprawa remontu hali namiotowej, która prawdopodobnie również nosi znamiona samowoli budowlanej. Co o tym wszystkim myśleć? Jakie są intencje działania burmistrza Orpla, który w świetle tych faktów nie daje dobrego przykładu mieszkańcom Jedliny Zdroju? Na te i wiele innych pytań będziemy szukać odpowiedzi, między innymi u wojewody dolnośląskiego.